Witam wszystkie panie na spotkaniu z okazji jutrzejszego Dnia Kobiet. Przypominam, że zorganizowali to dzisiejsze spotkanie właśnie panowie, ale też dużo, dużo dołożyły się nasze panie, a więc bardzo duże brawa panowie dla pań, a panie dla panów oczywiście. No i z okazji jutrzejszego święta życzę przede wszystkim, tutaj oczywiście od siebie i od wszystkich panów oczywiście, dużo, dużo zdrowia, jeszcze więcej miłości, pomyślności w życiu, pracy, żeby wszystko układało się po waszej myśli, no i oczywiście spełnienia wszystkich marzeń. No i życzę też, żeby dzisiejsze spotkanie, dzisiejszy wieczór upłynął w jak najlepszej atmosferze. A teraz zapraszamy na tort i oczywiście lampkę szampana.
Dziękujemy bardzo.
Prosimy, my również dziękujemy. Prosimy. Panie teraz ładnie wstaną razem z szampanami. I oczywiście dla wszystkich pań, panowie tak sprężycie prosimy. Uwaga, 3, 4.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Niech im gwiazda pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej.
I zdrowie, zdrowie teraz wszystkich naszych kochanych pań.
Dziękujemy.
I za chwilę zaprosimy, myślę, na tego torta. Dziękuję bardzo.
Moja mała oszalała, co się stało, kto to wie. Tylko tulić by się chciała, więc ulegnę, czemu nie? Za kolanko rączkę małą będę trzymał nockę całą.
Za kolanko i uwierz się, może za coś jeszcze. Za kolanko rączkę małą będę trzymał nockę całą. Za kolanko i uwierz się, może za coś jeszcze. Każdy facet na tym świecie musi wiedzieć o tym, że by spodobać się kobiecie, musi często łapać je za kolanko.
Pamiątka. Panowie, zapraszam. Ojej, brawo, ostrożnie, brawo. Tu, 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 panowie, tu, proszę, tu. Tomek, Waldek, proszę bardzo, rozdajemy kwiatki.
Proszę bardzo.
Ej, widziałeś, Waldek, jak to się robi?
Powtórz to jeszcze raz.
Tomek, widziałeś?
Zobacz, patrz.
Jak ja do pani sięgnę, to...
Po stole!
Ja bym tak chciał, ale już się nie
Nie ma, nie ma. Po przyjęciu prezentu.
Pani Helenko, to pani tam ginie.
Jakie Murzynek ma zęby, kiedy się urodzi?
Chyba wcale.
O, dobra. No, następna. Gdzie jest szpilka?
Jezu!
Ale bałagan, kto będzie sprzątał?
Panowie!
Panowie! Dzisiaj.
Czyje to jest? Zaśpiewaj żołnierską piosenkę.
I
Wyrwało.
Nie umiem.
Szumi dookoła las.
Szumi dookoła las.
Sołtys!
To ja co ci przypomina,
Co ci przypomina
widok znajomy ten.
Bardzo ładnie, brawo!
O, Mariolcia.
Music?
Mariolcia, striptease.
To baby.
Się od razu.
Ej, nie, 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 nie. Co nie miało? 18 punktów.
Ile wagonów wierszy Tuwima ciągnęła lokomotywa? Ile?
40.
40.
Nie masz braw.
To szpilkę podaj dalej jest, a nie.
A mi się tak podoba.
No bo ona jest krawcowo.
Jakiego zwierzątka wystraszył się Stefek Bolszemucha? Mysz. Dobrze. Teraz
Hajduk.
Koniec. Koniec.
Trzech, trzech. A nie wiadomo jak
Dobrze, dobrze. Nie, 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 Brawo!
Brawo!
To jeszcze jeden mamy.
Ode mnie zaczynaj.
A wujek?
Jeszcze raz.
A wujek? A wujek?
Nie ma braw.
Zaśpiewaj, z młodej piersi się wyrwało.
Śpiewaj, ja umiem. Śpiewaj. Śpiewaj, ja śpiewam.
Z młodej piersi się wyrwało.
W wielkim bólu i rozterce i za wojskiem poleciało zakochane czyjeś serce.
Tę piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może także jest serce zakochane czyjeś serce. Może potajemnie kochać i po nocach tęsknisz kochać. Tę piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Brawo! Mama! Mama!
Dawaj, dawaj.
Dokończ przysłowie. Baba! Z wozu koniom lżej.
No tak, brawo!
Byle nie piosenka.
Dobrze, że miała gębę zamkniętą.
Kto jest przewodniczącym Koła Gospodyń Rady Waldemar Konieczny.
I Rady Sołeckiej.
I?
A
A Koła Gospodyń Agnieszka.
Nie.
Wypisać ją! Wypisać ją!
Na żebranie
Jak ty możesz nie wiedzieć?
Nie wiem. Jest
Zaśpiewaj piosenkę, gdzie strumyk płynie zwolna.
A jedno.
Rozsiewa zioła maj, stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj, zielony gaj.
W tym gaju tak ponuro, że aż przeraża mnie.
Ptaszęta za wysoko, a mnie samotnej źle. Ptaszęta za wysoko, a mnie samotnej źle, samotnej źle.
Brawo!